Dzień dobry moi drodzy, w drugim dniu z Wałbrzycha do Szklarskiej Poręby. Noc minęła spokojnie, deszczowo. Jest godzina dziewiąta pięćdziesiąt i jest sześć stopni na plusie niestety tylko. Jest chłodno, więc trzeba się ruszyć. Już nawet termo na sobie mam, stwierdziłem, że założę. Tylko górę, dołu jeszcze nie, bo będę się ruszał, to pewnie się rozgrzeję. Ale nie ukrywam, jest dzisiaj chłodno. Trzeba się zbierać. Nie wiem, jak ja namiot wysuszę, ale może jakoś to będzie. Jakoś to będzie. Taka sobie górka stoi. Wysoko. Oglądam sobie widoki tak naprawdę. W sumie tak naprawdę to odpoczywam, bo się zmęczyłem. <laughs> Ale fajnie, no. Widzę, że już tam jakieś miasteczko jest, jakieś domy. No wszystko to są góry, prawda? Miasteczka pomiędzy górami, więc muszę tylko przejść ten park krajobrazowy Gór Wałbrzyskich i będę już w mieście. A później mnie czeka jeszcze kolejne sporo kilometrów. No jeszcze dwa dni przynajmniej trekkingu. Ustalałem sobie na dłużej, ale jak zwykle się gdzieś mi śpieszy. Zawsze coś wypada do roboty. Kolejne strome podejście do góry. O, kiedy w końcu będzie w dół? Szlak lajtowy. Jest chyba dwa podejścia bardziej strome były i to byłoby było na tyle. Po drodze sklepów nie było, to co zauważyłem, teraz Biedronka była w Gorcach dopiero. A tak po drodze nie było sklepów, więc musicie patrzeć. Jak zaczniecie, zaczniecie w pierwszy dzień, to na trzydziestym kilometrze dopiero będziecie mieli sklep. Biedronkę. Dużo wody, dużo źródeł wody, wody pitnej, więc to jest na plus. Dużo miejsc pod taki biwak pod namiotem też. Co do wiat to tylko dwie. No i ogólnie teren bardzo ładny, no trzeba przyznać, są to takie ładne małe górki, no.
Let's not get ahead of our time. Oh,
Odkładamy kijki, sobie będą teraz, o! dwadzieścia kilo z pleców. Uff, uff. Gorąco. <laughs> O, ale się zgrzałem. Dobra, założę na siebie chyba tylko, chyba tylko nie wiem co. <laughs> Zaraz się zobaczy.
oh,
Fajnie tak, bez plecaka. Jeszcze chwila i będę na Chełmcu. Na górze pani sobie poszła z kijkami trekkingowymi, z pieskiem, bez plecaka <laughs> dwudziestokilowego. Będę na niego narzekał, ale wiem, że to mnie czeka w, w nałuku Karpat. A, masakra. Ale jest ciepło. Z tamtej strony jest pięknie. Miasto, w którym przed chwilą byłem. To jest tak. Jestem na Chełmcu już. Za mną jest wieża widokowa. Nie wiem, czy można tam wejść w ogóle na nią. Czy nie jest czasem płatna, czy nie jest zamknięta. Wiecie, jak to bywa w życiu. Wszystko, co jest fajne, to jest za pieniądze. Trzecia wiata, co ciekawe, z tej strony. Trzecia wiata na szlaku od strony Wałbrzycha. Dopiero trzecia wiata. dwudziesty pierwszy kilometr dopiero dzisiaj. Strasznie słabo. Jeszcze trochę przede mną, a już się robi wieczór powoli. Szczególnie, że wiecie, jest zachmurzone niebo, więc ciemniej będzie szybko. Szybko będzie ciemniej. Tak. Kilometry robią swoje. Piątki, soboty, niedzielę od dziesiątej do osiemnastej czynna, więc jest zamknięta niestety. Dzisiaj jest środa. Wiem, że mm, na Trójgarb idę w tą stronę i tam jest jakaś wieża widokowa. Chyba, nie jestem pewien. Widziałem na mapach. <laughs> Coś tam jest. Mam nadzieję, że będzie otwarta, albo to będzie taka normalna, a nie taka bardzo turystyczna jak tutaj. <laughs> Powiem wam, zejście z Chełmca jest hardcorem, <laughs> patrzcie, jakie wyślizgane. Co tu się dzieje? I to cały czas kijkami trekkingowymi idę. Na całe szczęście, że to już końcówka jest, bo masakra. No to było takie, nie wiem ile przewyższenia, ale dużo, bo to jest ostry kąt. <laughs> No i tak się ślizgam w dół. <laughs> Ale hardcore, masakra. Dlatego nie idźcie w górę bez kijów trekkingowych, kijków trekkingowych. Naprawdę pomaga. Naprawdę w takim chodzeniu czy schodzeniu mega pomaga. A one no ratują mi dzisiaj skórę, naprawdę. Pokochałem je. <laughs> Odkąd, oj, <laughs> cały czas mi spadają. Odkąd je kupiłem, no to tak się z nimi nie rozstaję chodząc po górach. Świetna opcja.
Doszedłem do miejscowości Lubomin, szedłem drogą, która była dosyć mocno niebezpieczna, bardzo szybko się tam auta poruszały. Ale dotarłem do tej miejscowości, gdzie państwo z tamtego domu yy, pokierowali mnie na Trójgarb, do którego jest godzina drogi. Co by oznaczało, że akurat mógłbym się gdzieś koło Trójgarbu rozłożyć na noc dzisiaj. Mam nadzieję, że tam jest trzy kilometry, bo jeszcze trzy mi dzisiaj zostały. <laughs> Ostatnie trzy kilometry się rozkładam. Jestem naprawdę w wielkim szoku, jak tu jest ładnie. Ostatni raz tak ładnie było, jak byłem w Górach Sowich. I tam też mi się bardzo podobało. Tu były góry Sowie albo Stołowe, już nie pamiętam. <laughs> Oj, tyle, w tylu miejscówkach już byłem, że mi się to plącze. Ale to jest po prostu cudownie. No jest bardzo podobnie, tak jak było tam po prostu. Mam vloga nawet o tym nagranego. Tutaj macie na górze. Możecie sobie kliknąć i tam są inne szlaki długodystansowe. Zostało mi bardzo mało czasu, niestety. Muszę dotrzeć na ten Trójgarb jak najszybciej. No dalej się tym jaram, jest po prostu cudownie, jak to wygląda. Lubię takie miejsca, gdzie jest przestrzeń, widoczność, ale jesteś pod wielkimi drzewami. Po prostu niesamowite uczucie. Spróbujcie się kiedyś tak wybrać. Nie jest to łatwe, ale jest warte. Jest już tam, na samym końcu, Trójgarb i wieża widokowa. O. Pokazuje mi zegarek, że zostało dwadzieścia minut do zachodu słońca. Jakby była ładna pogoda, to wiecie, jaki bym miał widok z tej wieży? <laughs> Wow. Niestety dzisiaj zachmurzone niebo. <laughs> Wow. Jestem wymęczony. Już tam jestem. Już prawie. <laughs> Dzisiaj będzie tutaj mój nocleg stał. Jest wiata. Jest wieża widokowa. Jest ktoś na górze. <laughs> Nie wiem, czy w wiacie będę spał, czy w namiocie. Podejdę, jeszcze wam pokażę. Widzicie to? To jest właśnie miejscowa, na której dzisiaj będę spał. W sensie gdzieś tutaj. Zobaczymy. Jeszcze chcę wejść do góry. O ja, jeszcze schody mnie czekają, bo chcę wam szybko to pokazać. O jest, chyba jest jakiś tam zachód słońca. Ja, ale trafiłem. <laughs> Idę na górę.
Chwila prawdy co do tej, chwila prawdy co do altany. Czy da się tutaj spać? Nie. Nie ma na górze żadnego podbicia, szkoda. Ale znajdę sobie gdzieś tu obok miejscówę. Pod namiot. Widzicie, co tam się dzieje? <laughs> Idę na górę zaraz. No już, już jest w sumie zachód słońca. Dobra, tego to byście się nie spodziewali na pewno. Tam wczoraj byłem, gdzieś tam daleko za tymi górami. Tam w sumie dzisiaj byłem na tym czubku, co tam widzicie, te anteny i to jest jeden z nich, to jest krzyż. To widzieliście? Nie, tędy przyszedłem tutaj, ale zobaczcie, tam są inne jeszcze góry. A to dzisiejszy zachód słońca, zobaczcie tam. <laughs> Rozumiecie to? Jak tu jest pięknie. Wow, patrzcie, patrzcie, patrzcie. Tak, tak, wiem. Po prostu cudownie. Się? Można? Można. Ja jestem po prostu farciarzem. <laughs> Pa, pa! Udanego biegu!
Nie, dziękuję, kurczę, daleko mam. Ale dla takich widoków to mogłam tu siedzieć.
<laughs> Prawda?
Nawet zamarznąć.
No, jest zimno. <laughs> Tutaj szczególnie na górze jest po prostu cudowny zachód słońca, proszę bardzo. <laughs> Nie spodziewałem się tego. A teraz idę się rozkładać, bo mi jest przepotężnie zimno. <laughs> Zmarzłem, no. Jest cudownie. Pozdrawiam wszystkich widzów. Dla takich chwil się żyje. Wow. Patrzcie na to niebo. Po prostu jest cudownie. Słońce zaszło. Pora iść na dół, rozbijać namiot. Jest tak zimno na górze, zmarzłem na maksa. <laughs> Co tu się działo dzisiaj? Masakra. Po prostu jest cudownie. Rzadko coś takiego widać. A tam jest Śnieżka. Tam ten punkcik. Zobaczycie tam? Tam. Tam punkcik gdzieś. <laughs> Dobra, idę rozkładać namiot. No to tak. Żegnamy się już. Jest już dosyć późno. Zrobiłem dzisiaj trzydzieści jeden kilometrów, no w dziesięć godzin tak naprawdę. Na Instagramie standardowo możecie mnie śledzić. I ja kończę, bo jestem mega padnięty po dzisiejszym dniu. Ten zachód słońca w ogóle mnie wymęczył na maksa już. Ale było cudownie, musicie to przyznać. No to tak, do zobaczenia. Do następnego razu, do następnego vloga. Widzimy się. Cześć.